Wieje wiatr, za chwilę pewnie spadnie deszcz. I gonitwa się w takich warunkach właśnie rozpoczęła. No może zdążą przed deszczem. E, e, ładnie Kornet Oboleński. Tutaj na front teraz wychodzi Kwant. Silver jest trzeci. Na czwartym miejscu, e, przepraszam, Swietlica jest na czele. Na ostatnim miejscu w odstępie Catch Me If You Can. E, grupę natomiast zamyka Hayat Al-Khalediah. E, Swietlica na prowadzeniu. Ojej, tam się zarzucił mocno Gatsby de Buzulls. Ale w tej chwili wchodzi na miejsce drugie. Na trzecim miejscu Hayat Al-Khalediah, na czwartym Kwant Tiersk. Dalej galopują wspólnie Kornet Oboleński i Silver w odstępie klacz Catch Me If You Can. Mają do celownika jeszcze chyba jakieś osiemset metrów. Swietlica i Kwant na czele. Na trzecie miejsce spadł Gatsby de Buzul. Cały czas w odstępie Catch Me If You Can, a do celownika pozostało jeszcze jakieś sześćset metrów. Konie wychodzą na prostą. Przy kanacie troszkę zyskuje Kwant Tiersk, objął prowadzenie, atakuje go Gatsby de Buzulls. I Gatsby wysuwa się na prowadzenie, powiększa przewagę polem Hayat Al-Khalediah. Gatsby pierwszy, ściga go Hayat, dwieście pięćdziesiąt metrów do celownika. Gatsby pierwszy na kanacie, Hayat idzie polem, przewaga duża, ale troszkę teraz jakby malała. Hayat Al-Khalediah mocno przyspiesza. Słabnie Gatsby de Buzulls, broni się zaciekle i razem z, z Hayatem wpadają na celownik. Trzecie miejsce Kwant, na czwartym chyba Swietlica.